Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać Minecraft One Block. Dzisiaj sobie pobudujemy jeszcze trochę, rozdłużymy tą wyspę naszą i nie wiem, no zbudujemy chyba domek już, bo mamy dość dużo surowców, więc lecimy z tematem. Ehm, tak. Powiem wam, em, że jak będziemy e, one blocka, no to będziemy robić piętnastominutowe odcinki, chyba będzie git, albo siedemnaście, jakoś tak, dobra? Em, kopiemy sobie, kopiemy. Bo chcę jeszcze trochę przedłużyć to, o właśnie, żelazo. Przyda się. Dirt y, też się może nam elegancko przydać. No. Więc zróbmy taką zamiankę. I kopiemy sobie dalej. Ojejko. No i dobra. Zaczniemy zaraz e, robić e, kolejną część. No dobra. E, wiecie co? Tu będzie domek. Tutaj. Tu jest do dokończenia. Czyli teraz ją właśnie sobie zrobimy. Ok. Tu sobie przedłużymy, bo tu będzie domek za jakiś czas. Jakiś taki nieduży. Ojejku. Biedne kurczaki. No nie, i teraz co tam będzie mi się respiło? Uff, na szczęście nie. <laughs> Fuck. Może jednak. <laughs> Dobra, nieważne. No! Co jest nie tak?
Uff. Okej. Czyli zróbmy sobie teraz tu. Tak, tak, tak. Eee, I przedłużymy sobie tak trochę farmę. O właśnie, tak, tak. Jeszcze dwie warstwy, albo jedną, no, jedną, jedną. Eee, tak. Ojej, biedne zwierzęta. Te kurcze kwiatki mi się nie przydadzą. Dobra. Ehm, budujemy dalej. I tutaj skończymy tą warstwę do końca i się weźmiemy za domek. Właśnie, dirt mi się by przydał. Teraz. Żelazo w sumie może być. O nie, o nie. Kurczę, znowu mi skrzynkę popsuł. No patrzcie na to. Dobra. Wrzucamy wszystkie niepotrzebne rzeczy. No i teraz weźmiemy... Musimy to zebrać, to jest bardzo ważne itemki. Mamy tutaj trzy diaksy, dlatego ważne, no. Właśnie. O kurde. Płotki to. Zobaczcie, ile miejsca się od razu zrobiło. <laughs> Okej. Okej.
Będziemy to jeszcze przedłużać, ale jak na razie to będziemy sobie tak żyli. Dobra, bierzemy się za budowę domu. Czyli tak. Kurde. Ciężkie. Raz, dwa, trzy. Albo trochę dalej. O właśnie tu. Raz, dwa, trzy. Okej. Przepraszam za Messengera. Raz, trzy, okej. No i dobra. Mm. Teraz tak, tak. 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 Elegancko. Tak, tak. I tak będzie. Ojejku. Tutaj zrobimy z desek. Tu tej skrzynki nie będzie. Mm-hmm. Czyli tu tak. Tu. Ej. Tak. Tak, tak, tak. Okej, tu będzie okienko. O, super nam idzie, widzę. Tak, tutaj będzie zabudowane. Tutaj też. Tu też. <laughs> Okej. Ile mamy piasku? No nie gadajcie, że sześć tylko. No. Ojej. No to już się zaczyna robić mm, problem. Eee, wiecie co, na pewno nie mam innego pomysłu na dach. To już wam mówię, bo schodki tutaj ciężko by było. Więc płaski. Już mamy taki mały schron dla siebie, tak? Tutaj. Eee. I co ja z tymi... O kurczę, <laughs> tą skrzynkę trzeba będzie przenieść. Okej, to już się weźmiemy za to. Skrzynka będzie tutaj stała.
Bo na pewno ta skrzynka nie będzie na wejściu. To już wam mogę powiedzieć. Już będziemy ją przenosić. Okej. No ta skrzynka po prostu nie może być na wejściu. Aha, bo już pełna. Na chillu. Ją żeśmy tutaj uzupełnili. Dobra, mamy skrzynkę, już możemy tutaj e, sobie tak i przedłużyć. Powkładać resztę rzeczy. Bo trochę ich mamy, nie chcę mówić, że nie. I ej, crafting zróbmy. Przyda się. Piecyk od razu. No i tutaj będzie takie stanowisko jakby pracy, dobra? Um, coś mieć, coś trzeba... A, drzwi mieliśmy skraftować, dobrze, dobrze. O kurde, to nie tej książeczki. Ej, jak to się robiło, tak? Ej. A, nie starczy nam. Kurczę. To nie wiedziałem, że aż, że tyle, dobra, nieważne. Ej, no nie pamiętam, jak się drzwi robiło, tak? Uff, dobrze, że zapamiętałem, że tak. Okej, czyli robimy tak. Okej. I teraz piasek. Tu jest piasek. To możemy odłożyć. Eee, węgiel. Kurde. E, tak, węgiel. No. Właśnie z tym piachem, piaskiem tutaj będzie problem. Szczerze, tak dużo to nam nie zajęło tej wyspy. Ten nasz domek. O właśnie, piasek. A i sobie trochę pokopiemy. O! Tak, to nam się przyda. Nie wiem do czego, ale... Okej. Kiepskie rzeczy, trochę kiepskie.
Ła! Tak, niedługo będziemy mogli zagrodę zrobić właśnie. Mi się przypomniało. Yy, tylko musimy powiększyć trochę wyspę. A. Biedność. Biedne zwierzątko. I tak, i to samo. Ej, to samo dostaliśmy. Aha. W piątek będzie, będę robił zapas film, filmów. Więc no. Nie każdy film będzie. Na każdy dzień nie. No nie będzie w każdy dzień, więc z góry będę przepraszać już. Bo nie wiem, czy mi się uda w piątek zrobić um, siedem lub osiem filmów. Wątpię, że mi się by udało. O kurde. Ojej, oj. O kurde, gdzie to? Tu. Tak. Dobra. Kurde, piasek by mi się przydał. Ale tu lipa z tym piaskiem. No lipa z tym piaskiem. Bardzo lipa. Kurczę. Jak coś się przydaje, to tego nie ma. A jak nic się nie przydaje, to to właśnie jest. Kurczę, przepraszam za tego messengera. Aj, aj, aj. O niestety, świnko. Czekajcie, ja go wyciszę. Bo tr- tak troszeczkę, powiem wam, przeszkadza, no. Ech, w nagrywaniu. O kurde. Niedługo będziemy zagrodę i tak robić to spoko loko.
Ojej, oj. Czekajcie. Um. No, z piachem jest ciężko. O, żelazo nam się bardzo, bardzo przyda. Ale z piasek by nam się przydał, a nie mamy go. Słabiutko. Czyli tak, założymy już tu chociaż. Dwie zostaną. Aj. Trochę. Ale trudno, będziemy zbierać, tak? No to. Um, trochę nam się dirta wtedy przez tym czasem zbierało, więc ja tutaj przedłużę tak. O kurczę, boję się, że puszczę ten przycisk, na którego nie powinienem puszczać. No dobra. O nie! Przez przypadek nie ten przycisk kliknąłem i no. Trudno. Niedługo tutaj farmę będziemy już robić. Tak powiem szczerze. No i dobra, koniec dirtu. Um, ja wam powiem tak, że my sobie łóżko zrobimy. Aha, nie wzięliśmy wełn. Dobra, nieważne. Um, tak. O kurczę, czerwone łóżko. Ja. Dobra, śpimy. Aha.
Co? Tam było? Nie gadaj. Weź, kurde. A, nie uśniemy. A, a. Bo zapomniałem, że nie da się po prostu tak, że jak ty pójdziesz spać, to zaraz wszyscy pójdą spać. Aj, nieważne. O, a to co? Ej, ej no. Okej. O, dobra. Weźmy to, co mamy. I dokończmy tutaj. Też jakąś tą farmę nie będziemy mieli wielką. I sobie za... A. No i dobra. Domek chociaż wybudowaliśmy. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do zobaczenia i cześć. Bye. Bo chciałem z wami jeszcze farmę zrobić, ale no już czas skończyć. Więc żegnam. Bye.